Siemaneczko, z tej strony Ali jedzie, Ali jedzie iks de i ze mną jest
Nelcia, e, Nelciax, oczywiście tak się nazywam w Brawl Stars. Wpadajcie na mój kanał Świat Nel. I e, dzisiaj Alek co robi?
yy, znaczy Nel, Nelciax dzisiaj będzie mi otwierać mega boxa. Yy, właśnie, bo wbiłem osiem tysięcy i mam piętnaście procent. Okej, no to mm, lecimy do taki już piękny. Nel, zbieraj mi mega skrzynkę i otwierasz.
No dobrze, jest to zachwyt. Mam nadzieję, że, że coś ci wypadnie.
Że coś mi dropnie.
Oczywiście ja nie wiem, mam nadzieję. Uwaga, otwieramy.
To jest na filmie. I ile rzeczy będzie?
Uwaga.
Pięć rzeczy, czyli no nie mamy mo praktycznie.
Ale raczej powinny być do P,
Fajnie, gdyby były punkty do Shelly. Módlmy się, żeby były punkty do Shelly, bo musimy na, muszę na nią Star Power.
Pam,
Nita.
Nita.
I nie ma, no niestety, no. Przynajmniej cztery bilety i dziewięć klejnotów.
Uuu. No dobra, moim zdaniem jest y, dość dobry. Y,
Mm.
jest dość y, dobry. No. I to był dość dobry megabox. Y, może niestety nie udało się Shelly, ale no, wydaje mi się, że okej.
Patrz, ile mam coinów. Patrz, ile mam, ile mam coinów, bo wtedy mogę na nowe ulepszenie zbieram właśnie, ale to jeszcze muszę w ogóle punkty mocy nazbierać.
A, i jeszcze pokaż, jaki jest wszedł nowy skin do Karla.
Tak, do Karla kolejny nowy skin wszedł.
Może już widzieliście go w sklepie, ale ci, co dawno nie wchodzili na Brawl Stars, a chcieliby zobaczyć, co nowego jest, to oczywiście możemy wam pokazać. Teraz oczywiście wypróbujesz. Ja dzisiaj nie gram, może dzisiaj nagram dla was jakiś odcinek, ale jeszcze nie wiem. O, patrzcie.
No i właśnie on ma taki młot, yy, taki Hog Ridera, no to ja się boję, że właśnie to przyjmuje już Clash Royale, przyjmuje Brawl Stars, no i
Piszcie, czy też tak uważacie.
no to sprawdzimy ult.
Pokaż jego...
No właśnie, ja, ja widziałem już, ale widzom pokażę.
Yy...
Tak wygląda jego ult.
I powinno jeszcze świnkę. A nie, on mam.
Nie, no, no jest taka mechaniczna.
<laughs>
Wieprzowy Karl. No, to, to tak się nazywa. Czekaj, a teraz jakby chodził? No spoko. Nie no, spoko skin, no. A jakby przychodził przez murek, to jakby wyglądał? Jak, czekaj, jakby to wyglądało, gdyby, to przy, gdyby on przechodził przez murek? No tak.
Ej, no zobaczmy.
A teraz jakby to wyglądało, gdyby na przykład...
No, czemu nie?
No spoko, no fajnie.
No fajnie się prezentuje ten Hog Riderski kar wieprzowy bardziej. Kar wieprzowy jeździec. Hm.
E, Alek, zobacz. O, patrz, epickiego byśmy, wydaje mi się, że gdybyśmy zbierał...
Zakupiłem. Mm. Mhm. Ale mam dwanaście.
Wydaje mi się, że gdybyś nazbierał, gdybyś nazbierał epic, na epi, epickiego zadymiarza, to by ci wy, wypadła albo Tara, albo Mortis.
Mhm. Jak, jaka Tara? Przecież to jest epicki. To to by było na tyle w tym odcinku.
Znaczy epicki.
Mam nadzieję, że wam się spodobało. Na razie. Cześć. Pa.